Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści, czy czunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. A ja chuja mam jak zmierz. O wypierdalaj, kurwa w dupę wyjebana. pa wielka, jak stara ręka pod kaftana O wypierdalaj. Ja ciebie nie chcę znacznie, kurwa, twoja motem pneumatycznym w dupę wyjeba, a na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez, ty z córką pederasty, niech ci ten nawali pies.